Witajcie.
To dobra.
Jo. Pan sobie weźmie pod rurkę tam z dwa razy pętlę za tego i...
Jo, jo, ja ją ten, zobaczmy, co ona będzie robić.
No, o to chodzi, bo to...
No, ona wczoraj jak głupia zaczęła.
Jo, no.
A wtedy ni chuja, ja, bo tam sąsiad ma te dwa konie te polskie.
Jo, jo.
Ja jechał tam, one tam doszły, bo diabla jak zaczęła kopać, ona nie, ten diabeł nie ten. Ja nie wiem, czy ta ruja jej się popierdoliła.
No, no, no nie, to tam... No zobaczymy, nie?
A jak nie, to ja mówię tu z tatą, zostawić diabła i nie ten, bo ja jej nigdy nie dopuszczę przez takie coś.
Jo. Nie, no to nie tego, nie?
No, a szkoda, nie?
No też pewnie, że jo, no to
Diabły jakie to niech nie.
Zara!
Pomału, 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 bracie. Pomału. Dziś jo.
Ja?
Jo, jo.
Ja mówię panu, bo ja widział, że ona jakie krowy prowadzi. Diablo, ona zaczęła rżeć, cudować. Ja myślę, diabeł.
Ale że jeszcze tego to ona... Nie, nie gryź, nie gryź, nie gryź. Pomału, pomału. Ja to musi pokazać, nie, bo to tam...
Jo, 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 jo.
Tak jak ona chce, to tam...
Ale to też diabeł, wie pan, przez te kamery diabeł wkładanie. Ja ulicę, żem puszczał. Wie pan, że diabeł nie tego?
Nie, nie plunie do tyłu.
Zapchała się?
O. A ty jeszcze wyjdziesz, nie?
I on musi się najpierw nacieszyć, to nie tak.
Jo, jo.
To najpierw, wie pan, z kobietą też tak nie nieraz. Jak ona zacznie kopać, to diabeł. To z łóżka uciekać.
<laughs> Ja, ja. To różnie, nie?
Jo.
Różne przypadki.
Jedna, jedna dobrze stoi, a druga zaraz kopie i trzeba spierdalać z łóżka i gra. Jo, i wie pan co? I ja ulicę, żem puszczał.
Jo.
Żem dopuścił, kurwa, do, i miałem jałowicę i krosę. Ja by nie poturbowała mnie prawie. Nie pokazała, że ten... Ja do tego chuja dzwonię, przyjechał. To wie pan co? Przez to szarpanie tej macicy, to wszystko diabłu zablokowała się, nie mógł rurki wsadzić.
O kur...
Musiał rozrywać, cudować. No.
No to, ale...
Dziś to jo, to je.
Ale ogerek ładny.
Ja jednak dobrze dojrzał, że ona tego.
Jo. Jo, ona musi tak, ja mówię, takie puszczać, takie smugi.
No.
Musi otwierać, a jak tam nie tego tam gwałcić, to to, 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 to nic
Jo, to tam nic nie daje.
To i tak nie tego.
nie. No.
Teraz ja mówię tam ze dwa, trzy razy i odbiję i tego, nie?
No, o.
No teraz ona zadowolona i chłop zadowolony.
Ja.
O, ona się ogląda za nim.
No.
Trochę ją przeprowadź tak tu.
Jo, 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 ja wiem.
Bo taka młoda to to każda to prze.
Cofnij. Cofnij, cofnij, cofnij.
Tata, ja jadę do Osieka wtedy, nie?
Dobry, dobry.
Dzień dobry.
Ładny Mati.
No, trochę do tego.
Je. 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 O, widzisz, Ara? Ja mówiłem, że to trzeba do chłopa jechać, a nie w stajni.
Ja.
Je. Je. Nie szczaj, je. Nie szczaj tu, je. Je. Tak jo, je. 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 Je.
No więc jesteśmy u Gera.
Je. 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 Je.
Dziś to ona otwiera.
Jo. Je, je. Je.
No bo ja, bo wtedy ja mówię tak przeni.
No, no.
Troszkę musi, jak ona się rozchodzi, to...
Mhm. Je. Je, je, je. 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 Je, je, je. Je, ara, je. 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 No.
No idź, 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 idź.
Je. Je.
Dopiero usłyszała coś.
Jo, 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 jecham, to zaraz je.
Jo.
A teraz jak jechali, on łeb i uszy w tą stronę, jak on coraz bliżej byli.
Jo. Mhm.
Ja mówię, o, już widać teraz. Je. Je. Je.
Jo, to jednak wtedy nie tego, to już było poruj.
Jo, jo, jo. Je.
Nie, taka młoda, to tam ja mówię, to jest, zresztą jedna jest znaczna, jedna nie.
Je. No, no, to jest to, nie?
Jedna to dopiero na szłogiera, tu to dopiero pokażę.
Jo, a jedne... A to żniwa, a to to, a to to.
No.
A tu pan sobie ją dopuści, kiedy pan będzie uważał.
No chodź dalej, chodź dalej, chodź dalej. Chodź dalej.
Tak, ogierek będziesz miał teraz.
Chodź.
Rybaczki, rybaczki.
O. Nie.
Tu przy koniach to inaczej.
Jo, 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 jo.
A jak ona co tam tylko stoi przy tych, tych, przy krowie, to tam jest chuj takie ten. Wie pan.
O.
A tak to inaczej, a tak to ja.
To co? To są siostry, bo to są też po jednym, po tym samym mogę, że po szafirze.
Jo?
Jo, jo, jo.
Aha.
Ta i tamta.
Aha.
I co, Ara?
Ja że to jest rok, nie we w maju ta, mają rok mieli.
I co?
No, no, no.
To jest rok i dwa miesiące.
No, no, no.
Cześć.
Ale co przynajmniej będzie, to będzie, bo tak to jest, pan wie pan, to na, na darmo trzymanie, to jest diabeł.
Nie, to tam szkoda, szkoda, ja mówię, a pewnie, że jo.
Nie? No pewno, że jo.
Coś to jest zawsze co roku pieniądz.
Szkoda, tak. Jo.
A teraz to w cenie.
Tak, to ładno.
To jest od Palincika młoda, ta dwulatka.
To jest, to, a to ty ta dwulatka. Ja właśnie tak spojrzał na nią. Ona taka ostra tam była, jak my wchodzili.
Gdzie tam to tam jest takie łagodne tyż, ja mówię.
O. Też teraz puszczana, ją.
Jo, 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 tyż chcę.
Ale diabeł też ma podstawę z tyłu, nie?
Jo, jo, jo.
No. Podstawna jest jak szatan, nie? Z tyłu.
Wujek, uważaj.
Fesko była też ode mnie.
Ona na kobiety.
Działa?
Albo dzieci.
Uuu.
To tak, to tak nie to.
To trzeba uważać wtedy, diabeł.
Bo ja mówię, teraz ostatnio u niego tam ze synem przyjechała taka kobieta, co tego, i ją za cycek nie, nie czapnął, diabeł.
O kurwa.
Jo. Ale tak dla, dla chło, do chłopów to nie, to tam jest.
To jo, to już tak widzi pan, jeden diabeł ma.
No ale ja mówię, to już trzeba zawsze uważać, nie z taką.
Jo, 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 tak, on trzeba więcej uważać. A tak jak gdzieś, a widzisz jak w bryczce, tak dzieciak by podleciał?
My tu, my tu mieli z Jeżewa tydzień temu.
No, no, no.
Kurka. Tato tylko pilnowała, a jak tego to uszy kładła i zębami.
I ze... Takiego diabła już bym nie trzymał.
Nie, ja mówię, ani tygodnia.
Ja bym nie Ja bym nie trzymał.
A mówi, ja sobie radzę.
No jo, bo on sam chodzi i tego jeszcze radzi.
Mi, mi, i ona była taka, wiadro wody i piła. Ja ją łaps, już, już było tego. Już było lepiej.
Jo, więc tak to wygląda. Jesteśmy u Gera. No. A teraz jedziemy do domu. Nie wiem, czy wam mi słońce za bardzo nie radziło, ale... No. Dobra. Ludzie sobie pomyślą, że oszalałem, bo gadam do telefonu. <laughs> Dobra, trzymajcie się, cześć.
O, gość miał problem.